Tak?
Nazywamy się moomoo. Dla tych osób, które nie wiedzą, na pewno przy tej konkretnie prezentacji bardzo ważne jest, żebyśmy wytłumaczyli, że jesteśmy biurem architektonicznym, zajmujemy się architekturą i dzisiaj będziemy mieli taką przygodę, jak się włoski design u nas w biurze pojawił, tak?
Tak. No tak, mamy świadomość tego, że często jesteśmy właśnie postrzegani w ten sposób. Może ten wąs nie jest tutaj przypadkowy. Mamy taką świadomość też właśnie tego, że często klienci, kiedy ja nie mam wąsów, ani Łukasz okularów, to mylą nas ze sobą i tak.
Ja jestem chudszy, mam dzisiaj gruby sweter generalnie.
No i teraz mnie to generalnie troszeczkę denerwuje, bo oni często postrzegają nas jako ten grubszy i ten chudszy.
I ten chudszy.
I żeby dzisiaj nie było takiego problemu ze skojarzeniem, to ja dzisiaj mam wąsy, Łukasz ma okulary.
Ja mam okulary, jestem Łukasz.
Ja jestem Jakub, miło mi, dzień dobry, witamy jeszcze raz. I chcieliśmy ten problem raz na zawsze zakończyć.
To nie ja.
Ten pan, pomimo tego, że ma okulary, to tak naprawdę to wcale nie Łukasz, to Walter. Dla Państwa, ludzi, którzy na co dzień mają do czynienia z designem, często to ten pan jest dużym wyznacznikiem. Ten pan to Walter de Silva.
I Alfa Romeo.
Alfa Romeo, tak.
Bardzo ważny temat dzisiaj.
Pewnego dnia Alfa Romeo puka do drzwi Waltera i mówi: ratuj, ratuj, jesteśmy na dnie, ty zajmujesz się designem, potrzebujemy twojej pomocy. Zaprojektuj nam przełomowy model.
Uratuj firmę.
Lata 90., tak, końcówka lat 90. Mówią, potrzebujemy model, tak.
No i co on robi? Magiczna liczba 156. Tworzy model, tą liczbę i ten model, który ma uratować firmę, ma sprawić, tak, nazwa.
To nazwa tego przełomowego modelu, od tego rozpoczął i Walter tą ekspansję, tą liczbą 156 właśnie zapoczątkował nową erę.
No i co się dzieje?
Tak, Walter odnosi sukces, ale
Wielki sukces. Wielki sukces odnosi. No ale <clears throat> ten sukces jest przypadkowy, tak? Tam również dzieło przypadku, to ewidentnie nie można tego inaczej nazwać. Ten sukces jest połączony z przypadkiem.
nie ma co ukrywać, że tak w życiu czasami się zdarza, że ten przypadek gdzieś odgrywa tam rolę. No i to jest ten przedmiot owego przypadku i wielkiego sukcesu Waltera de Silvy. Klamka. Klamka i przedmiot, który jest sfotografowany w pewnym miejscu, który ma wiele wspólnego...
Dojdziemy do tego jeszcze.
Tak, wiele wspólnego z nami, ale o tym powiemy wam na sam koniec. To jest ta magiczna właśnie klamka.
I włoski design. No i kolejny włoski design, czyli 156, to czym firmę udało się uratować. I czym on się charakteryzuje?
Ja tutaj podejdę bliżej, to będzie widoczne.
Bardzo istotna sprawa znowu.
Teoretycznie samochód ma czworo drzwi, limuzyna, ale tak naprawdę jest to taki trik, schowana z tyłu klamka.
I taki bardzo ważny moment, ta kwestia przypadku. Jak do tego doszło? Ponieważ ten model został rozsławiony właśnie dzięki temu trikowi stylistycznemu, to znaczy ukrytym tylnym drzwiom. Jak się patrzy na samochód, to wygląda tak, że to jest dwudrzwiowe coupé, a w rzeczywistości on ma jeszcze jedną parę drzwi z tyłu, które są ukryte za pomocą tej klamki. No i tak od tego się rozpoczęło, że samochód czworo drzwi, cztery klamki konwencjonalne, to jest taka nasza mistyfikacja, ale skończyło się na tej ukrytej klamce, która jest tutaj wyżej w słupku.
I wracamy znowu do tego przypadku, który przed chwilą był zaprezentowany.
Tak. Jak do tego doszło? Otóż nie wszyscy o tym wiedzą. Ten model został rozpromowany właśnie dzięki temu, że nie miał z tyłu tej klamki, tych drzwi. A stało się dzięki temu, że w momencie, kiedy powstał prototyp, dwa zespoły były odpowiedzialne za ten szlif w postaci klamki. I była przerwa. Jeden zespół dokleił dwie klamki, drugi zespół się montował i nie zdążyli zdjąć. Po przerwie...
No jak to w firmie poszli na lunch.
Tak, ja teraz szybko jeszcze wracam do tego poprzedniego slajdu. Po przerwie wracają i została stara klamka i nowa klamka. I tak już zostało, po prostu.
I ja szybko teraz wchodzę, bo muszę, bo zaraz slajd zniknie. Całe życie człowiek pracuje i w końcu się udaje dorobić tego wymarzony samochód, włoski design.
Dorabia. Tak jest. Ale z włoskim designem jest tak, że on jest bardzo śliczny, ale on ma pewne wady.
Tylko dwa razy, tylko dwa razy.
Tym razem akurat to nie jest Łukasza samochód, ale no nierzadko się zdarzało, że Łukasz nie był na 9:00 w biurze. <laughs> I
Zdarzało mi się spóźnić, jak się spóźniałem, było wiadomo, o co chodzi, nie musiałem dzwonić, tłumaczyć.
tak. Niektórzy mówią, że ten design jest trochę wybuchowy.
To nie mój
Alfa Romeo miało to do siebie, że potrafiły same się zapalać. To tak wybuchowy design, tak.
wybuchowy design.
Tym razem to akurat nie było Łukasza, ale z tą Łukasza akurat też się działo
Podobne rzeczy, nie aż tak tragiczne, ale podobne.
dość sporo. W internecie nierzadko można znaleźć pewne możliwości zakupu takich właśnie egzemplarzy, które...
Ja od razu mówię, ja tutaj nie kupowałem.
Tak, Łukasz kupował tą całą wtedy na początku.
Na początku.
Wszyscy znają żarty, dlaczego właściciele Alfy Romeo nie pozdrawiają się na ulicy, ponieważ widzieli się rano w serwisie. No i Łukasz również należy do tego momentu, do tych osób. No, ja się tak śmiałem, zawsze śmiałem z tego włoskiego designu. Ja miałem wtedy niemiecki produkcji samochód, ale kiedy...
Niezawodny.
Tak, ale mnie się zepsuł. I przyszedł moment, kiedy ja pukam do Łukasza, mówię: Łukasz, pożycz mi swoją Alfę. To zdarzyło się raz, raz jedyny. No i
Nieświadomy niczego pożyczyłem.
jaki był z tego skutek? Czy zauważacie drobną różnicę między tą na górze a tą na dole? Ta na górze to jest przed tym, kiedy ja pożyczyłem, a ta na dole, no, nie ma klamki, prawda? Właśnie. I znowu taki element przypadku. Ta klamka po prostu stała mi w ręce wtedy, kiedy ja ją pożyczyłem.
No i gdzie ten włoski design w tym naszym świecie?
To nie była mistyfikacja.
No i tu właśnie dochodzimy do pewnego sedna. To jest nasza lodówka w naszej pracowni i tak, z naszym kolegą, który pracuje razem z nami.
Z naszym Tomkiem.
I tu historia zatacza krąg. Ten włoski design na stałe zagościł. Na początku po prostu przykleiliśmy ją do lodówki jako żart.
Tak dla żartu.
No ale okazuje się, że te przypadki bardzo dobrze się sprawdzają i ona funkcjonuje do dzisiaj.
Lodówka nie była włoska.
Wymieniamy od czasu do czasu te plastry, taśmy.
Taśmę.
No i tak po części ta nasza architektura, to nasze projektowanie z włoskim designem zatoczyło krąg. Chcecie, to kupcie. <laughs>